Cześć. E, odwiedzić TOTALBIKES postanowił on.
From Poland.
Atom.
Witam Was wszystkich u Krzyśka na vlogu. E, co mogę powiedzieć? Znajdujemy się w centrum, centrum roboty, ciężkiej pracy, trenerstwa, coachingu, pięt w dół i szeroko łokci. Znajdujemy się w Wiśle Stożek, gdzie Krzysiek jest na totalu, a ja no, odpoczywam, odpoczywam, przyjechałem.
Ty się obijasz, no. Na wakacje, na wakacje. To co, jedziesz?
No. Yo!
Zapraszam. Teraz w pogoni za Tripulem. Znaczy Atomem. Atom Wojciech Bajor. O! Come on, Samuel! Kuba Koniuszewski, mister Inside Line. Ale mi się język zaplątał. O! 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 Ja jadę tu, elo! <laughs> Improwizacja szybka. Stara trasa Joya. No szału tu nie ma. O, co tu? Tu jest omysza biegła. O! O! Pompuj, pompuj, człowieniu! O!
Działało, jeździło.
Chłopaki, co wy robicie tą dętką?
Nie wiem, tutaj.
To jest załatane?
Tak.
Załatane. Dawać do góry i lecimy na kolejnego lapsa. Jak ci się podobają trasy w Wiśle, Wojtku?
Nie ukrywam, że cały czas jest tak samo, czyli dobrze. Wisła Stożek.
Same, same nowości, świeży żwirek na Alajnie, Beline dopieszczony jak co roku.
Tak, właśnie ludzie, którzy są zatrudnieni w bike parku, schodzą z góry po shapingu. Mamy szesnastą piętnaście, robi prawie do samego końca wyciągu. Bardzo im za to dziękujemy i...
Już szesnasta piętnaście?
Tak.
Zaraz kula mocy. U, zaraz kula mocy u pani Grubej.
Dzisiaj macie te?
Będzie obiadek.
A nagraj, że panią grubą na, na, na ten, na kamerce.
Nie, bo już mi dokładki nie da.
Ale i tak nie daje dokładek.
Ale czasem daje.
Hm. No nie wiem.
Szczególnie, że teraz grupy jeżdżą też na Skolnity i wtedy zostaje osiem porcji jedzenia.
Na przykład Nutella wieczorkiem.
Na przykład Nutelka.
<laughs>
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Nice.
Stary, wiesz, że vlogi z GoPro są słabe. Wiem, ale to tak jak cały mój kanał jest słaby, to pasuje. No racja. Jeśli tamta linia wam się nie podoba, czyli na lewo pierwszy pieniek, a kolejny na prawo, to możecie sobie spróbować taką stricte racingową linią. Oba pieńki po prawej stronie, ale żeby nie wjeżdżać tam do tej kolejny na maksa na prawo. To wam mogę pokazać jak. Pamiętajcie, żeby na korzeniach nie dohamowywać, tylko każde dohamowanie było przed korzeniami, bo właśnie teraz jak jest tak trochę jeszcze wilgotno, to wam ujadą koła na korzeniach. Także dohamujcie się przed. A, wepnę się i tu lecicie. Iu!
Aaaa!
Siemanko, z tej strony Kriss Kaczmarczyk.
E, Lula bomba, nie, tripula.
Tripula, dobra.
Tripula. Teraz, no to jak ja jestem, to jestem Fortula, Quatrula.
Tak, no.
Quatrula.
Ty jesteś Thunderula. Ła! Ua! Dawaj, dawaj! Ło!
Ale było dobrze chyba.
Ja boy!
Dawaj, ciśnij!
Jesteśmy właśnie na zawodach duel. E, duel nie, to jest e, sam, sam slalom, bez duel.
Duel Masters? Slalom.
E, manuel slalom. I ścigamy się dzisiaj w kategorii TOTALBIKES. Pierwszy z Polaków wygrywa wszystko, nie? Zgarnia całą pulę do domu.
Okej.
<laughs> Yeah, boy.
Okay. Zajebiście widać wszystko. Super.
No tak.
Dawaj.